Na, na dół, ja na górę, dobra.
Gdzie pojechał?
Nie wiemy.
Co wy go zgubiliście?
No ja jeszcze nie, tam nie byłem na Tarnowitz.
Nie ciebie pytam.
Teraz zgubiliśmy.
Na tego N E pojechał slot spalony.
Mam go tu, mam go.
Kurwa, dobra, ja bez go. Nie złapiemy go.
Nie, nie, tu.
Aha.
Masz?
Jest tam.
Wraca?
Biegnie przede mną. Biegnie na was.
A, nie dałem rady. Odcinam mu plecy.
Tu, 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 tu. Leci, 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 leci.
A to inny, to inny, to inny jest.
Mam go, mam go, mam go!
Masz?
Chuj, że inny, łapcie.
Bar, Barmonta mu został ino.
Będzie miał, będzie miał Dimo, będzie miał Dimo.
Dobra, mówcie, gdzie jedzie, kurwa, że Northeast.
Ma Dimo, ma Dimo, ma Dimo.
Na N E, na N E.
Na ciebie.
Ja już go ten.
Hitnij, hitnij.
Dziabnij go tylko, bo już spadnie.
Tak. No ale dał to sami, nice. Ma buty.
Dostał potę.
Jest na Dimo, zajebiście. Spalił buty.
Jest na Timo.
Ty fajny!
Palił buty, no.
Uważajcie, ma diablika. Pamiętajcie, żeby sperdżować mu diablika, dobra? A?
Przepalił się. Zja- Zjadł wszystko.
Percz,
Spaliłem mu.
P P.
Wróćcie.
percz, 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 percz.
Poszedł, poszedł, poszedł.
No i napierdalamy szmatę.
Dwa, dwie bańki.
Ile? Dwie banki.
Dwie.
Dwa sto.
Zajebisty target.
Ale wy zawsze kolujcie, gdzie coś jedzie.
Jedna, jedna osoba lutuje, przypominam.
Wy zawsze kolujcie, gdzie jedzie. To nie, że ja się domyślam, kurwa, że on nagle na mnie na, na, na jedzie dalej.
No przecież mówiłem, że na was, na was, na was, tylko drugi target zawsze iść.
No, to też.
Na was, na was jest, kurwa, tylko że część z nas było na N W, część była na N E, część była na S E. Więc chuj nam to mówi, że jedzie na nas.
No.
No bo tamten dzik.